Są to samorządowcy, działacze polityczni i również niepolityczni mieszkańcy ziemi namysłowskiej, jak widzę na sali, którzy chcieli pana premiera i posłuchać, i zobaczyć, bo to rzadko zdarza.
Zawsze z wielką przyjemnością odwiedzam samorządy różnych stopni, bo jak patrzymy na reformy, które zostały w Polsce wprowadzone po 1989 roku, to na pewno to wszystko, co jest związane z budową w Polsce autentycznego samorządu terytorialnego, jest tą reformą, która zmieniła Polskę. Zdecentralizowała funkcje państwa, przesunęła wiele uprawnień do organizacji, instancji, które najlepiej wiedzą, jak dobre decyzje dla ludzi należy podejmować. I w wielu przypadkach, może nie w każdym, nasze samorządy są dobrym przykładem wydatkowania grosza publicznego i koncentrowania się na najważniejszych celach dla lokalnych społeczności. Ja sądzę też, że samorząd nie musi być ani miejscem afirmacji pracy rządu, ani opozycją w stosunku do rządu. Zatem rozmaite samorządowe koalicje nie muszą odzwierciedlać tych koalicji, które zawierane są na poziomie naszego parlamentu. Samorząd nie musi uprawiać działalności politycznej.
15. rocznica istnienia Namysłowskiego Stowarzyszenia Diabetyków to piękne święto. Tym piękniejsze, jeśli uświadomimy sobie dorobek organizacji i ludzi ją tworzących. Coraz więcej wiemy o cukrzycy, często zwanej chorobą cywilizacyjną, bowiem dotyka ona naszą społeczność w coraz większym stopniu. Wiemy, jak niełatwo jest z nią żyć, ile to wymaga samodyscypliny i siły. Państwo wiedzą, o czym mówię. Chwała Wam za to, że tę siłę przekuliście także na chęć pomagania innym chorym. Mimo uciążliwych problemów z własnym zdrowiem inspirujecie ich do aktywnego i pełnego życia. Za to bezinteresowne zaangażowanie, energię i poświęcenie z całego serca serdecznie dziękuję. Jako piętnastolatkowi, młodemu i pełnemu wigoru, stojącemu w przededniu dojrzałości, życzę kolejnych pięknych jubileuszy, życzę Państwu zdrowia i dalszej siły, bo tylko ich brak może Was zatrzymać w Waszym szczytnym dziele.
Czujcie się doceniani i działajcie nadal. Nieście pomoc i nadzieję, tak potrzebne wielu mieszkańcom naszej ziemi. Dziękuję bardzo. Burmistrz Galla, bo Krzysiu przedstawił jako przedstawiciela. Pan Andrzej Galla jest wiceburmistrzem.
Tak, i jeszcze nie mam takiego donośnego głosu jak pan starosta, dlatego posłużę się mikrofonem. Panie Krzysztofie, szanowni państwo, pozwólcie, że odczytam list gratulacyjny dla państwa, dla burmistrza Kurczyńskiego oczywiście. Dokładam się również do tych życzeń z okazji waszego 15-lecia. I panie Krzysztofie, z okazji jubileuszu 15-lecia działalności Namysłowskiego Stowarzyszenia Diabetyków składam Państwu serdeczne gratulacje i wyrazy uznania. Życzę, aby ten piękny jubileusz był dla wszystkich Państwa wydarzeniem wyjątkowym, dającym poczucie dumy i satysfakcji z dokonań stowarzyszenia. Pragnę podkreślić rolę, jaką odgrywa stowarzyszenie w kształtowaniu opieki diabetologicznej w naszej gminie. Podnoszenie świadomości społeczeństwa na temat cukrzycy, związanych z nią zagrożeń oraz możliwości leczenia pozwala skuteczniej przeciwdziałać zachorowaniom, a także powikłaniom, jakie pociąga za sobą choroba.
Ja chcę przede wszystkim podziękować w imieniu wojewody opolskiego za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Pan wojewoda niestety nie może uczestniczyć w dzisiejszym jubileuszu, natomiast poprosił, żeby przekazać Państwu najserdeczniejsze życzenia, które pozwolę sobie odczytać. Panie prezesie, z okazji jubileuszu pragnę na Pana ręce przekazać serdeczne gratulacje i podziękowania za zaangażowanie, ofiarność i trud podejmowany przez wszystkich członków stowarzyszenia, których łączy chęć i potrzeba niesienia pomocy wzajemnej. Państwa działalność zasługuje na najwyższe uznanie i szacunek.
1997 roku przy udziale 17 członków w Namysłowie utworzone zostało Stowarzyszenie Diabetyków. Prezesem został pan Krzysztof Horodyński, który swój urząd sprawuje do dnia dzisiejszego. Pierwszą siedzibą było mieszkanie pana prezesa. Następne to dom katechetyczny, salka przy kościele świętego Franciszka, inkubator, ratusz, stary ośrodek zdrowia, dworzec PKS, Tenet, szkoła numer 3, PCPR i drugie piętro starostwa. W sumie mieliśmy 11 siedzib. Myślę, że już tutaj zostaniemy. Namysłowskie Stowarzyszenie Diabetyków działa w oparciu o obowiązujące prawo z dnia 10 stycznia 1995 roku. Zarejestrowane jest w Sądzie Rejonowym Gospodarczym w Opolu Wydział 8 Krajowego Rejestru Sądowego. Terenem działalności jest miasto i powiat Namysłów. Wszyscy członkowie zarządu pracują społecznie.
Naszym celem jest opieka i pomoc chorym na cukrzycę, reprezentowanie i ochrona chorych, integracja w sprawach chorych wobec władz państwowych, terenowych i lokalnych oraz szkół i przedszkoli. Poprawa prawnej i materialnej pozycji chorego w państwie i społeczeństwie, integracja środowiska ludzi chorych na cukrzycę w celu organizowania samopomocy, inspirowanie zmian w systemie prawnym w przedmiocie korzystnym dla chorego, inicjowanie i udział w tworzeniu placówek diabetologicznych służby zdrowia, udzielanie pomocy w różnych kwestiach w duchu działalności stowarzyszenia, prowadzenie szerokiej edukacji poprzez spotkania, środki masowego przekazu, wydawnictwa, organizowanie spotkań z udziałem specjalistów różnych kierunków medycyny.
Dyplom dla państwa Marianny i Jana Idzi.
Zapraszamy. Za wytrwałość i za uczestnictwo.
I teraz podziękowanie dla pana Tadeusza Gąsiora.
Pan Tadeusz, dziękuję bardzo, podziękowanie zarządu.
Dla pana Macieja Cendara. Dla pani Danuty Izbickiej. Dla pana Zdzisława Bratosiewicza.
Nie ma.
Dla pani Wandy Prociak. Pani Krystyna Urbanowska. Pani Stefania Fortuna. Stefania Fortuna.
Pani Zdzisława Łętowska. Pan Jan Kania. Pani Sabina Świątek. Pani Stanisława Grzelińska. Pan Krzysztof Horodyński.
Ale ci braknie na te dyplomy.
Pani Kamila Krupnik. I pani Janina Rudawska.
Witam ponownie Polskę i wszystkich Moich rodaków. Czynię to za tym samym odczuciem wzruszenia i radości, jakiego doznaję za każdym razem, gdy przybywam do ojczyzny. Serdeczną myślą obejmuję całą Polskę i wszystkich moich rodaków. Pragnę serdecznie powitać młodzież, a dzieci przytulić do serca.
Widzę, sługo Boży, Janie Pawle II, że do Jezusa prowadzisz orszak długi. Wielkich Polaków i świętych przybyszów wśród nich rozpoznaję. Każdy pokłon Dzieciątku oddaję.
Nagrodą specjalną w kategorii jasełka został nagrodzony Zespół Szkół Specjalnych w Brzegu. A zaczniemy od nagród specjalnych. Trzymajcie dalej mocno kciuki, ponieważ nagroda specjalna w kategorii jasełka przypada Zespołu Szkół Specjalnych w Namysłowie. Serdecznie Wam gratulujemy. Radość Wasza jest przeogromna i rekompensuje nam nasze stresy w trakcie oceniania. Któż będzie odbierał? Drugie miejsce w kategorii jasełka przyznano Zespołowi Szkół Specjalnych w Opolu. Za pierwsze miejsce w kategorii jasełka zajmuje Leśnica. Drugie miejsce w kategorii kolendy i pastorałki zajmuje Grodków. Za pierwsze miejsce w kategorii kolendy i pastorałki zajął zespół z Zespołu Szkół Specjalnych w Namysłowie.
No niestety, to piękne i miłe to szybko się kończy. Gratuluję wszystkim wspaniałych nagród, a przede wszystkim wspaniałych występów tutaj. Wiele wzruszeń, wiele łez popłynęło dzisiaj na tej sali i mam nadzieję, że w dobrym zdrowiu i radości spotkamy się za rok. Dziękuję bardzo wszystkim.